I tutaj jest, uwaga, wchodzimy już ostro w technikę. Dostępne są trzy tryby działania w zależności od szybkości naszego połączenia internetowego. Pierwszy z nich, jeśli nasz internet nie przekracza 100 MB na sekundę, oferuje 720p przy 60 klatkach na sekundę. Drugi dobija do 1080p, a trzeci wzbija się na wyżyny, dostarczając nawet 4K także przy 60 klatkach i w nawiasie tutaj wymagane jest co najmniej 35 megabitów na sekundę. <laughs> Wydaje się, że brzmi to bardzo rozsądnie. To w ogóle nie brzmi rozsądnie. <laughs> Nie minęło dużo czasu, odkąd poruszaliśmy temat kłamliwych tekstów na portalu PPE i tym razem mamy znowu do tego okazję. Niestety. Pan Maciej Zabłocki napisał tekst o Stadii, taki podsumowujący, a właściwie wydał werdykt. Stadia już umarła, nie żyje i tylko podsumowuje, co poszło nie tak. Niektórzy z Was twierdzą, że tego typu materiały to kopanie się z koniem, ale tego typu teksty, które są publikowane w miejscu, gdzie przychodzą gracze nowi czy starzy, niestety szkodzą całemu cloud gamingowi. Tu nie chodzi o Stadię, tylko chodzi o rzetelność. Jeżeli pomyśli się o innych tematach i jeżeli te artykuły prezentują podobny poziom rzetelności jak ten, no to trzeba jakby wysłać jasny sygnał. To miejsce nie jest miejscem do szukania informacji. To miejsce nie jest w ogóle <laughs> miejscem, w którym szukamy jakichkolwiek informacji. To nie jest miejsce. To nie jest miejsce, do którego warto zaglądać. Zerknijmy więc, postaram się kilka rzeczy wyjaśnić. Jeżeli trafiliście tutaj, dlatego że szukacie informacji o Stadii, to proszę Was, sprawdzajcie wszystkie informacje, które czytacie o tej usłudze dwa razy, bo i w ogóle o każdej usłudze cloud gamingowej. A najlepiej sprawdzajcie po prostu te usługi sami, bo większość z nich ma możliwość zagrania za darmo lub za niewielką opłatą i jakby wyróbcie sobie własną opinię, bo to, co się wypisuje, no to jest po prostu tragedia. Przejdźmy więc do materiału. Zaczniemy sobie oczywiście od tytułu, no bo co innego świadczy o jakości tekstu, jak nie tytuł. Dlaczego Google Stadia upadło? Co poszło nie tak? 5 największych wpadek Google. Także tak jak widzicie i wspominałem, werdykt już jest. Idziemy sobie dalej, wchodzimy do tego tekstu. No i co widzimy? Google Stadia stoi nad przepaścią i wszystko wskazuje na to, że za chwilę w nią wpadnie. Więc jeszcze mamy o czym pogadać, niekoniecznie jeszcze tutaj nam Google Stadia w przepaść wpadło. Niżej oczywiście jest wstęp, który nas informuje, że Google próbuje sprzedawać swoją platformę komukolwiek innemu, no ale póki co chętnych nie widać, chociaż zakulisowe rozmowy z pewnością trwają. Takie wnioski <laughs> tutaj mamy przedstawione. Idziemy kawałek dalej. Przypomnę, że usługa pozwalała na granie za pomocą przeglądarki Chrome, przystawki Chromecast w wersji Ultra i na tabletach z oprogramowaniem Chrome OS.
Pozwalała, to jest pierwsza rzecz, wiecie, można tu oczywiście użyć czasu przeszłego, ale uwaga, Stadia dalej pozwala na używanie swojej usługi, dalej możemy grać, kupować gry i wszystko tam jest ok. Nic się w tej kwestii nie zmieniło. Co do rzeczy, znaczy miejsc, w których możemy używać Stadii, no jest tutaj jeszcze kilka dodatkowych miejsc, które trzeba by dodać, a więc urządzenia z systemem Android, urządzenia z systemem iOS, Android TV, także tam też oprócz tego, co tutaj zostało wymienione, <laughs> można Stadii używać. Android TV, czyli na przystawkach nie tylko Chromecast w wersji Ultra, ale także na większości innych, które są w stanie tą aplikację dźwignąć. Taka to mała informacja. Idziemy dalej. Brak możliwości uruchamiania własnych gier z dostępnej już biblioteki. To jest jeden z powodów, dlaczego Stadia upadła. Jeżeli kupiliśmy wcześniej przykładowo takiego Cyberpunka na Steam lub GOG, to musieliśmy za niego zapłacić raz jeszcze na Google Stadia. Nie wiem, czy jest taka, to jest w ogóle dosyć często przywoływany argument, ale trzeba mieć pewną świadomość. Jak kupimy grę na Steam i GOG, to też nie zagramy w nią na PlayStation i nie zagramy w nią na Xboxie. I tutaj nie widzę takiej informacji, żeby była jakaś tragedia z tej okazji. Kupujemy grę na platformie, na której chcemy grać. Co więcej, w cenie tej gry możemy grać za nią za darmo na dowolnym urządzeniu, które posiadamy. Jeżeli chcemy grać w grę natywnie na Steam lub GOG, to musimy posiadać komputer, który będzie w stanie tą grę uruchomić. Jeżeli kupujemy grę na Sony PlayStation czy na Xboxa, to musimy posiadać konsolę, żeby ją uruchomić. Tutaj nie musimy nic posiadać oprócz łącza internetowego. To rzeczywiście brzmi jak bardzo słaby układ. W dodatku kosztował tyle, co na dużych konsolach, więc grubo powyżej 200 zł w dniu premiery. To bardzo skutecznie zniechęciło do testowania tego sposobu zabawy. Istniało też duże ryzyko, że w momencie zamknięcia usługi po prostu stracimy dostęp do kupionych wcześniej gier. Powoli wszystko do tego zmierza. Nie wiem, dlaczego gry miałyby kosztować mniej, skoro dodatkowo i tak mamy w zapleczu darmową usługę, bo przypominam, że na Google Stadia można w 1080p i 60 klatkach grać za darmo, bez żadnych kolejek. Na ostatnim live'ie był kolega, pozdrawiam serdecznie, niestety nie pamiętam ksywy, który powiedział, że w Orcs Must Die 3 spędził ponad 350 godzin w tej grze na Stadii. 350 godzin za darmo spędził w usłudze. Nie ogrywał konsoli w tym czasie, nie zużywał sobie peceta, tylko grał przez urządzenie dowolne, jakie chciał. Mówię oczywiście o jakimś gamingowym pececie, który przy okazji pożera solidne ilości prądu, tylko używał usługi za darmo. Kupił tylko grę i spędził w niej 350 godzin bez żadnych kolejek. Gdybyśmy chcieli to nawet przełożyć na usługę GeForce Now i podzielić sobie na najtańszy abonament Priority, żeby jednak był ten komfort grania i nas nie rozłączało co godzinę, i 50 zł miesięcznie, nawet grając kilka godzin dziennie, to dalej byłoby sporo kasy, którą trzeba dorzucić. Nie trzeba. Więc nie rozumiem, skąd ten argument, że na Stadię trzeba kupować gry. Stadia to oddzielna platforma. Na Steamie też trzeba kupić grę, żeby w nią grać. Tak jak na każdym innym sprzęcie. Na Switchu też trzeba kupić grę, żeby w nią grać. Nigdzie tak nie ma, że dostajemy uniwersalny dostęp do gry na każdej platformie.
Także tak to wygląda. Kolejny argument to oczywiście mało atrakcyjna biblioteka gier. I wiecie, to jest już taka półprawda, bo oczywiście Google szczególnie na początku miało problem z ilością gier. W tej chwili jest to ponad 200 tytułów i oczywiście jak na każdej usłudze cloud gamingowej nie ma tam wszystkich tytułów. Idąc dalej, nie ma też konsol czy w ogóle platformy, na której są dostępne wszystkie tytuły. Każda ma swoje specyficzne, więc tak to wygląda. No ale co tutaj mamy? Pierwsze zdanie. Niestety, żeby wykorzystać Google Stadia w najlepszy możliwy sposób, musimy zapłacić spore pieniądze miesięcznie. To jest, znaczy wiecie, spore pieniądze miesięcznie to oczywiście jest pojemne stwierdzenie i dla pana redaktora to mogą być spore pieniądze. Natomiast na tle konkurencji za gry w Pro, które dostajemy w zestawie, za stream 4K, HDR i dźwięk 5.1, to jest najmniejsza opłata z możliwych. To znaczy w detalu na xCloudzie gramy za 55 zł niecałe. GeForce Now mamy za 50 zł niecałe, tam 40 parę. No <laughs> i to jest najtańsza opcja. Najtańsza opcja, która przy okazji na ten moment daje nam do biblioteki 50 gier. Daje nam do biblioteki 50 gier, które możemy ogrywać płacąc ten abonament i nam z tej biblioteki nie znikną. Tak jak na przykład na xCloudzie, nie wiem, wypadło teraz Control z oferty. Mi wpadło kiedyś Control z abonamentu Pro na Stadię i mam je cały czas. Mogę nie płacić abonamentu, potem jednak zapłacić i znowu mogę grać w tą grę. Ona mi nie zniknęła. Także bardzo są to spore pieniądze miesięcznie, bo Stadia to najtańsza cloud gamingowa usługa w tym momencie. To co prawda pozwalało na uruchamianie gier zawartych w wersji Pro, w tym tytułów dostępnych na wyłączność, ale ogólna biblioteka dostępnych produkcji niestety pozostawiała wiele do życzenia. Nawet dzisiaj, wchodząc na główną stronę Google Stadia, widać co najwyżej kilka większych hitów. Ale to dalej za mało, by przekonać wielu zainteresowanych, chociaż jestem pewien, że sporo osób znalazłoby coś dla siebie. To w ogóle jakieś takie mamy sytuacje... Mamy taką sytuację nietypową, prawda? Bo tak jest, że jest źle, ale jednak sporo osób znalazłoby coś dla siebie. No dobra. <laughs> To konieczność uiszczenia opłaty za każdą nową premierę skutecznie zniechęca do zabawy. Bo przecież na każdej innej platformie możemy spokojnie ogrywać nowe gry bez żadnej opłaty za nową premierę. Oczywiście wyjątkiem jest tu xCloud i kilka tytułów, które zawsze wchodzą premierowo, szczególnie tak jak teraz ostatnio Forza Horizon 5, czy znowu chciałem powiedzieć Motorsport, Forza Horizon 5 czy Halo. No ale generalnie, co do zasady, <laughs> zawsze musimy płacić za grę na premierę, jeżeli chcemy ją posiadać.
Tyle dobrego, że Google w ramach wariantu Pro oferuje bardzo wysokie zniżki na nowe gry. Dalej to jednak kwoty przekraczające 100 lub 120 zł. Oczywiście w ramach oferty Pro Google oprócz bazy gier, którą możecie dodać do swojej biblioteki na zawsze, oferuje także rabat na kolejne gry, które chcecie kupować. Natomiast czy są to kwoty przekraczające 100 i 120 zł, to zależy od gry. W tej chwili, co kupiłem jeszcze niedawno, była na promocji Phoenix Point za 70 zł, czyli jednak mniej niż 100 zł. Także w ogóle bardzo odważne tak <laughs> rzucić kwotami. To równie dobrze mogło być 500 zł. No to tak pan tutaj sobie po prostu wrzucił. Świetnie. Idziemy dalej. Tym razem kolejny punkt, a więc stabilność usługi. I tutaj może przytoczę zdanie z samego końca. Pamiętam, jak włączyłem wariant Pro na bardzo szybkim połączeniu internetowym i w nawiasie zwróćcie uwagę na symbol, to jest 300 megabajtów na sekundę. Opóźnienia nie były może szczególnie wysokie, ale liczba mikroprzecinek i lagów skutecznie zniechęcała do zabawy. No i teraz oczywiście to jest temat głęboki jak studnia i <laughs> nie mogę powiedzieć, że tutaj nie było takiego doświadczenia, czy nie było mikroprzecinek, czy lagów. Natomiast co do zasady i z waszych, i z moich doświadczeń, bo to też widać w komentarzach, Stadia raczej działa najlepiej. Ona na samym początku, i to może być wyjaśnienie, bo to oczywiście jest, pamiętam jak włączyłem wariant Pro, co sugeruje, że pan redaktor nie korzystał z tej usługi ostatnio, a raczej kiedyś, mógł napotkać pewne problemy, no, z jakiegoś powodu. Natomiast z drugiej strony równie dobrze mógł je spotkać dlatego, że grał na słabym Wi-Fi, na słabym routerze i samo połączenie internetowe to jest też w ogóle świadczy o super ignorancji, podawanie samej prędkości łącza. Łącze ma wiele parametrów i sama prędkość, jeszcze tutaj podana w zły sposób, bo prawdopodobnie chodziło tutaj o 300 megabitów na sekundę, a nie megabajtów. Łącze 300 megabajtów, no to byłoby coś. Ale to nie koniec, bo przenośmy się odrobinę wyżej. <laughs> No i tak, pierwszy błąd, i tutaj fajnie jakby tak było, ale tak niestety w Stadii nie jest. W przypadku Google Stadia mogliśmy liczyć na atrakcyjną ofertę. Jakość gier sięgała do 1080p i 60 klatek na sekundę. Jakość gier generalnie sięga wyżej, ale z dostępnym HDR. No tutaj już właśnie jest tak nie do końca, bo HDR jest dostępny tylko jak płacimy abonament Pro. Wyżej był już tylko abonament Pro, do którego dostęp jest bezpłatny przez pierwszy miesiąc w ramach promocji, potem trzeba płacić dokładnie 39 zł miesięcznie. I tutaj jest, uwaga, wchodzimy już ostro w technikę. Dostępne są trzy tryby działania w zależności od szybkości naszego połączenia internetowego. Pierwszy z nich, jeśli nasz internet nie przekracza 100 MB na sekundę, oferuje 720p przy 60 klatkach na sekundę. Drugi dobija do 1080p, a trzeci wzbija się na wyżyny, dostarczając nawet 4K także przy 60 klatkach i w nawiasie tutaj wymagane jest co najmniej 35 megabitów na sekundę. <laughs> <laughs> Wydaje się, że brzmi to bardzo rozsądnie. To w ogóle nie brzmi rozsądnie. <laughs> Ale rzeczywistość nieco zweryfikowała jakość usługi dostarczanych <laughs> przez Google. No i tu jest ten tekst o pamiętaniu. No to są takie bzdury, że to po prostu jakbym miał włosy, to już mnie wyrwał sobie. <laughs> Niesamowite. Także tak to jeśli chodzi o stabilność serwerów, pamiętajcie, jakbyście mieli łącze 100 MB na sekundę, to tylko 720p, ale jakbyście chcieli 4K, to 35 megabitów na mięciutko. Idziemy dalej. <laughs> Idziemy dalej. Zdecydowano się także na udzielenie płatnego dostępu do serwerów Stadia oraz podział przychodów dla zaangażowanych programistów. Wszystkie te działania nie przyniosły jednak właściwego rezultatu i w lutym 2022 roku, czyli aktualnie, po cichu Google zaczęło wycofywać się z całego projektu. No i tutaj właśnie dochodzimy do takiego momentu braku czytania ze zrozumieniem albo nieprzyłożenia odpowiedniej ilości uwagi do tego, co się czyta. Po pierwsze, możemy wywnioskować, że to jest pisane na bazie tego artykułu z Business Insidera, natomiast artykuł z Business Insidera odnosi się do rzeczy i dosyć łatwo to wywnioskować, które jakby były do decyzji, które były podjęte już jakiś czas temu. Po chronologii i po tym, co się działo na Stadii, można stwierdzić, że to było niecały rok. Więc ta decyzja nie zapadła w lutym tego roku, jeśli chodzi o wycofanie tych środków z gier takich blockbusterowych. No i oczywiście tutaj jest dobra informacja, czyli podział przychodów dla <laughs> zaangażowanych programistów. Generalnie nawet w tym tygodniu, to wspomnę o tym, albo wspominałem przy tym na weekly, że Stadia ma tam nowe programy i nowe narzędzia do tego, żeby łatwiej się programowało. To cały czas się rozwija, <laughs> więc to akurat jest ok. No ale idźmy dalej, oczywiście hit wszystkich tekstów w Polsce, nikt chyba nam nie zajrzał. W ramach publicznych ogłoszeń firma nie wykorzystuje już nawet nazwy Stadia, a informuje tylko o serwerach i usługach dostępnych za pośrednictwem chmury. I to kolejna wisienka na torcie. Tyle tortów nam tutaj ostatnio sypią. No jak nie używa nazwy Stadia? Przecież to wystarczy wejść na dowolny profil. Wystarczy, ale no, co lepsze, pan redaktor dalej zachęca, żeby wejść na stronę Stadii i zagrać. To jest, wiecie, jakiś tam jest chyba, nie wiem, podwójna osobowość. Może dwie osoby pisały ten tekst. Powoli mam takie tutaj przypuszczenia. No i ostatnia część. Tutaj możemy się z nią zmierzyć. Tutaj właśnie będzie ta sytuacja z linkiem. Wielka szkoda, że jesteśmy świadkami upadku takiej platformy.
Nie jesteśmy świadkiem upadku tej platformy. Wiecie, żebyście zrozumieli mnie dobrze. Tak, jutro Stadia może zostać zamknięta. Tak samo jak xcloud. Tak jak, nie wiem, Microsoft miał swoją usługę streamingową, taką konkurencyjną do Mixer, o, konkurencyjną do Twitcha, Mixer. No i w jednym tygodniu czy w jednym miesiącu zainwestowali, żeby Ninja przyszedł tam streamować za jakieś miliony dolarów, a po 2 tygodniach powiedzieli, że zamykają usługę. I koniec. <laughs> I wiecie, takie rzeczy się zdarzają. I to się może zdarzyć każdej firmie. Ale nie jesteśmy w tej chwili świadkami upadku żadnej platformy. To tak, żeby wyjaśnić. Byłem od samego początku jej dużym zwolennikiem i mocno kibicowałem Google. Postrzegałem amerykańskiego molocha jako jedną z nielicznych firm, która mogłaby konkurować z Nvidia, Sony czy Microsoftem. No tutaj może to jakiś brak wiedzy, jeśli chodzi o cloud, bo są firmy, które oczywiście są na tym polu w stanie konkurować z tymi firmami. Jedną chyba z wschodzących gwiazd w tej chwili jest Boosteroid, o którym nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek w polskim internecie mówi. Na PP chyba nie było nigdy żadnego tekstu o Boosteroid. Możemy się tylko domyśleć dlaczego. Więc <clears throat> tak to wygląda. Bardzo podoba mi się też interfejs Stadii, szczególnie ten dostępny za pośrednictwem przeglądarki. Jest estetyczny, czytelny i wygodny w obsłudze. Tu się w pełni zgadzamy. W pełni się zgadzam. Jeśli chodzi o UX, czyli o User Experience, Stadia to jest top. Gdybyście chcieli na własną rękę sprawdzić, jak działa granie po chmurze w ramach bezpłatnych serwerów, koniecznie wejdźcie pod ten link. Zdradzę Wam, że jest to link na stronę Stadii. Ciekaw jestem, czy korzystaliście kiedyś z tego rodzaju zabawy. Dajcie znać w komentarzach. Do usłyszenia! Do usłyszenia, ale to jest pisany tekst. Cały tekst piszemy, że usługa umiera. Co więcej, w tym akapicie. Wielka szkoda, że jesteśmy świadkami <laughs> upadku tej platformy, ale kilka zdań niżej. Koniecznie wejdźcie pod ten link, bo jesteśmy ciekaw, czy korzystaliście kiedyś z tego rodzaju zabawy. Jakiś taki schizofreniczny ten artykuł. Dziwna sprawa. No ale jaki jest efekt? Bo to jest najważniejsze. Efekt jest oczywiście taki, kolejny raz, taki sam jak w poprzednich tematach, w poprzednich tekstach. Czyli znowu ludzie wierzą w to, co jest napisane. I wiecie, niektóre osoby naprawdę biorą te wiadomości za pewniaczki i jakby nie weryfikują tej wiedzy, no bo wiecie, to nie ma co mieć do nich pretensji, oni nie muszą tego robić. Po to wchodzą właśnie w takie miejsca, żeby w ramach jakiegoś ogólnego społecznego zaufania czytać teksty, które są prawdą. I tutaj nie chodzi o opinię, żebyśmy mieli jasność. Opinia to jest co innego. Tutaj są podane informacje, które nie są prawdziwe w sposób bezpośredni. I to już jest niefajne. No i jakie mamy komentarze pod tym tekstem, bo oczywiście pozwolę sobie kilka przywołać, możecie zobaczyć. Na przykład tutaj osoba o imieniu, o ksywie Demola84.
Niby na niby Google dementowało ostatnie plotki na temat zamknięcia Stadii, mówiąc, że mało tego, że usługa nigdzie się nie wybiera, to jeszcze mają plany cały czas ją rozwijać, a w tym roku biblioteka gier na nią dostępnych ma wzrosnąć do 300 produkcji, albo o 300, nie pamiętam dokładnie, nie wiadomo teraz kogo słuchać. I to jest efekt takich tekstów. Będzie oczywiście <laughs> usługa urośnie o 100 gier, o 100 nowych produkcji, więc będzie na niej ponad 300. To tak od razu prostując. Natomiast nie wiadomo kogo teraz słuchać. To jest właśnie efekt tego tekstu. Tutaj człowiek się interesuje tematem, patrzy, więc kliknął, bo go to ciekawiło po prostu. No i spotkał się z takimi, jakby, no spotkał się po prostu z kłamstwami. Staram się, wiecie, tak jakoś to delikatnie ubrać, ale po prostu nie mam siły do tego, żeby mówić tym delikatnie. Idziemy dalej. Kolejna osoba, Megamas. Będę miło wspominał całego Cyberpunka na Stadii przyszedłem. Może za wspaniale gra nie wyglądała, ale była całkowicie grywalna jakoś 2-3 tygodnie po premierze. To znaczy najpierw planowałem na Nvidia Now, bo wolę odpalić swoją grę ze Steama, ale jak zobaczyłem, że trzeba opłacać pół roku abonamentu, bo slotów brak, to spasowałem. To jest, i widzicie, to kolejna rzecz się utrwala. <laughs> Wolę odpalić swoją grę ze Steama. Na Stadii gra jest tak samo twoja jak na Steamie. To jest też... Rozumiem, że to jest kwestia zaufania publicznego, ale to jest dokładnie tak samo jest wasza. Więc człowiek, który generalnie korzystał ze Stadii, zaczął na niej grać, dostał właśnie na twarz informację, że zamykają, że w ogóle usługa upada. No i co? No i fajnie. Kolejny użytkownik wprowadzony w błąd. No i na koniec. Premierę przeoczyłem, teraz widzę, że upadek również, ale jakoś mi nie żal. I niżej komentarz, dokładnie to samo miałem pisać, dopiero co premiera, a tu już upadek. Co poszło nie tak? I ogólnie po ptakach. Tyle z tego grania w chmurach i abonamentów, mokry sen wydawców. To jest to, o czym mówiłem na samym początku. Takie newsy to nie jest źle dla Stadii. Nie tylko dla Stadii. To jest źle dla całego cloud gamingu. Są osoby, które utrwalają sobie te informacje i wiecie, oczywiście jakby to wszystko toczy się dalej. Inwestorzy czy ludzie, którzy zarządzają firmami, nie wiem, prezes Nvidii teraz nie spojrzy na komentarz Daniego i mówi: ma rację, zamykamy. Zamykamy, nie ma sensu, zwijamy interes. No, tak oczywiście nie jest. Natomiast z drugiej strony mamy tutaj <laughs> pewną społeczność, która na potęgę się oszukuje i na potęgę nie jest w stanie zbudować swojej własnej opinii na temat tego, w jaki sposób cloud funkcjonuje, a przecież mamy w tej chwili taki fajny rozstrzał ofert, naprawdę dla każdego. Od Stadii po prostu Boosteroid, no Naprawdę takiego zróżnicowania ofert z tak różnym modelem biznesowym i tak dostępnych, bo każdą z tych usług można sprawdzić za darmo lub za kilkadziesiąt złotych. Gdzie jakbyście chcieli sprawdzić inne konsole, to musicie wydać kilka tysięcy złotych. Czy nie wiem, żeby mieć wszystkie platformy łącznie z mocnym PC-tem, to jest wydatek rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych albo kilkunastu. A tutaj musicie zainwestować, jak dobrze pójdzie, 100 złotych, żeby sprawdzić każdą platformę. Może 200. I do tego zachęcam, żebyście po prostu sobie testowali, wyrabiali własne zdanie i komu się da, tłumaczyli, jak to działa, bo to po prostu jest inaczej. I tyle na dzisiaj. Nie będzie jakiegoś wydzielonego podsumowania. Bardzo dziękuję za ten materiał. Mam nadzieję, że za bardzo Was nie znudziłem. Ale jeżeli takie tematy będą się pojawiały, to ja też będę do nich wracał. No bo nie możemy żyć w kłamstwie. Trzeba wyjść do prawdy. Pograjcie sobie trochę. Cześć.